Jeszcze nie tak całkiem dawno bardzo prężnie działała Grupa Wyszehradzka, takie jądro Europy Środkowej, można powiedzieć. Europa Karpat, jedna z najstarszych konferencji naukowo-politycznych, również ekonomicznych, z bardzo silnym wymiarem ekonomicznym w Europie, nie tylko w Europie Środkowej. Jesteśmy świeżo po takim bardzo gorącym panelu dotyczącym geopolityki Rosji, Europy Środkowej, Unii Europejskiej. Panelu, który jest dosyć typowy właśnie dla konferencji Europa Karpat, gdzie spotykają się osoby reprezentujące bardzo różne środowiska, różne zawody z różnych krajów i mówią, co w danym momencie, w danym roku, czasami nawet w danym tygodniu czy miesiącu jest najważniejsze z punktu widzenia interesów Polski, Europy Środkowej jako regionu, Unii Europejskiej czy całej Europy. To jest też konferencja, gdzie ma się prawo do szybkiego wyrażania myśli. Myśl płynie równie szybko jak światło, gdzie pojawiają się różne stare idee, są przywoływane, ale również podkreśla się to, że te idee i te stare, jakby się wydawało, one żyją, troszeczkę transformują, pojawiają się w innych postaciach jakby, a jednak wciąż oddziałują na nas wszystkich, na nasze myślenie, na decyzje naszych polityków. Europa Karpat ma za sobą cały szereg szybkich przejść od słowa do czynu. Takim najbardziej znanym przypadkiem chyba jest właśnie Via Carpatia. Ale kiedy rozmawiamy o połączeniach kolejowych, kiedy rozmawiamy o współpracy uniwersyteckiej, pewne idee i pewne kontakty właśnie się tutaj rodziły. Bo co to jest Europa Karpat? To jest coś, co trzeba było wymyśleć i co wymyślił późniejszy marszałek Sejmu, pan Marek Kuchciński, w czasach, kiedy internet raczkował. To było tak zwane sieciowanie, poznawanie ludzi właśnie reprezentujących różne narody, różne państwa i bardzo różne środowiska. I z tych spotkań, z tych dyskusji, czasami mniej ciekawych, a czasami bardzo ciekawych i emocjonujących na konferencji Europa Karpat, również rozmów kuluarowych, rodziło się porozumienie, a przynajmniej częściowe porozumienie i akceptacja przed tym, co jest zawsze najgroźniejsze w Europie Środkowej, w tym regionie, gdzie można bardzo szybko wzbudzić negatywny rezonans. Kiedy się znamy, poznamy swoje stanowiska, my się czujemy pewniej, nasi partnerzy się czują pewniej. Trudniej stronom trzecim, a tych zawsze nie brakowało, tych państw, które tutaj chciały wygrać swoje interesy przede wszystkim, trudniej wtedy nas rozgrywać przeciwko sobie.
Kiedy Europa Środkowa żyje w pokoju i żyje we współpracy, świetnie prosperuje. To jest też przykład przecież Polski, państw wyszehradzkich, państw Trójmorza ostatniego dwudziestolecia. Kiedy na co dzień bardzo narzekamy, ale jednak jesteśmy zasadniczo w zupełnie innym miejscu historycznym, ekonomicznym i społecznym niż byliśmy 10 czy 20 lat temu. W lepszym miejscu.
Przede wszystkim trzeba podkreślić, że te konferencje Europy Karpat co roku, przynajmniej raz do roku odbywają się w Krasiczynie lub w Przemyślu lub są łączone. Czyli tak naprawdę tutaj w naszym regionie rozmawiamy na najważniejsze sprawy polityczne dotyczące regionu Europy Karpat, regionu całej Trójmorza i w ogóle no, szerzej można powiedzieć. Także to z jednej strony jest możliwość i przedstawienia naszych atutów, ale też i tutaj przyjeżdżają tutaj wielu panelistów, wiele osób ogląda też przez internet i mogą dowiedzieć się o Podkarpaciu, wiedzą. Mówimy też, bo jako partnerzy też trzeba powiedzieć tego wydarzenia od wielu lat, jako województwo podkarpackie, też sami mówimy o tym wpływie, sami mówimy o tym, w jaki sposób może oddziaływać ta konferencja, ale też i ta dyskusja na tematy gospodarcze, ale nie tylko, i historyczne, i polityczne, i na nasze województwo. Absolutnie to jest powiązane są te tematy. My zawsze będąc w panelu, tak jak ja przed chwilą, tak jak pan marszałek Ortyl będzie o tym mówił, zawsze nawiązujemy do regionu, zawsze dajemy przykłady naszego regionu, zawsze mówimy o potrzebach naszego regionu. To jest te efekty, które tutaj możemy uzyskać, a to, że wielkie projekty, tak jak Via Carpatia, no właśnie zrodziła się tutaj na jednym z tych pierwszych konferencji, no to już jest taki wymiar bardzo, bardzo wyraźny.
Ja jestem już siódmy raz na konferencji Europy Karpat. Za każdym razem jest to okazja do wymiany poglądów, wymiany doświadczeń, wymiany też myśli, sformułowania nowych ocen, zwłaszcza w dynamicznie rozwijającej się rzeczywistości. Akurat tak się złożyło, że pierwszy raz uczestniczyłem w Karpaczu po zmianie rządu naszego, drugi raz po pełnoskalowej agresji na Ukrainę. Wtedy Europa Karpat odbywała się w Krasiczynie, dzisiaj w Przemyślu, w obliczu wielkich zmian na globalnej szachownicy po zwycięstwie Donalda Trumpa.
Zawsze Europa Karpat stanowiła odpowiedź na dynamicznie zmieniającą się rzeczywistość. To tutaj padały wstępne diagnozy, które później gdzieś przebijały się, czy to w opinii publicznej, w dokonaniach publicystów, <clears throat> a nawet niekiedy znajdowały swoje odzwierciedlenie w decyzjach politycznych.
Mamy już 39. konferencję Europy Karpat. Ta idea rozwija się. W Przemyślu jest właściwie po raz pierwszy już od wielu lat, ale koncentrujemy się na kwestiach, które są niezwykle ważne także i z perspektywy bieżącej, bo z jednej strony pojęcie wolności jest tutaj wielorako rozumiane i ludzie wolności, a to był temat pierwszego panelu, o tym mówili.
I Europa musi się obudzić, w tym sensie musi stać się podmiotem politycznym i można powiedzieć, że przemówienie Vance'a w Monachium, ale potem słynna konferencja prasowa z Zełenskim Trumpa w Białym Domu jakby rzeczywiście wstrząsnęła elitami, tym razem elitami europejskimi.